Z tej strony Markus kropka p l. Dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj wyszedł y, nowy update y, piracki. Ja sobie tu otwieram i będziemy polować na nową epicką postać Bea. Y, Max dopiero będzie dodany za dwa dni i osiemnaście godzin. Więc tutaj zagramy sobie nowe wydarzenie jakieś, które dodali. I otworzę mega boxa za dwanaście tysięcy. Więc zaczynajmy opening. Mam tak mało skrzynek, bo dopiero niedawno się dowiedziałem w ogóle. Zacząłem zbierać od... E, no. Zacząłem zbierać skrzynki dopiero od Brawl Talka, że, że są nowe postacie dopiero od tego momentu. Ale dużo gemów. Może jakiś skin jeszcze kupię. O, i podwajacze, bardzo fajnie. Mm, jakaś jeszcze skrzyneczka może wpadnie. No i póki co takie. Chociaż mega boxy za chwilę otworzymy. Sobie wbiję kolejną rangę na Penny. Zobaczymy, jak działa to. Aha. Przech- przechwycić prezent drużyny przeciwnej musimy. Pokazuję. No okej. Jakieś takie malutkie lagi, ale okej. Dobra, postawię to tu. O nie! Chyba... Ja chcę dostać prezent do rąk. Zobaczyć, co się z nim dzieje. Bo ja tam... Nie wiem. Leon przyjmuje prezent. Aha. O nie. Już próbują nas tu zaatakować. Mm. Walczymy tu. Aha, czyli gramy, że zbieramy tutaj te prezenty i one potem jako punkty są. Czyli im więcej prezentów się zbierze, tym więcej punktów się ma. Aha, można tak rzucać, żeby było lepiej. A, jest czas. O, o, no i przyjmiemy prezent, koniec starcia. Aha, czyli jak trochę Brawl Ball. O to chodzi w nim. Oczywiście zostawcie lajka, suba i dzwoneczka, jeżeli wam się podoba ten odcinek. Hmm. O, mogę otworzyć skrzyneczkę, bardzo fajnie. O, ticket. Może coś pójdzie.
Bardzo bym chciał wydropić B, bo ona jest fajna. Przetestujmy w ogóle sobie ją. Co ona do końca robi. Zasięg podobny do Piperki. Mhm, okej. A ult? Co robi? Ult jest taki coś. Aha. Taka też jak karma. A tak? No takie osiemset. A teraz? Poczekaj, patrzcie. Tutaj osiemset. dwa dwieście. osiemset. dwa dwieście. Aha, co drugi strzał więcej H P zadaje. I spowolnia. A, to bardzo fajne. Chciałbym ją dropnąć. Z tego co słyszałem, ma jeszcze skina Ladybug. Poczekaj, raz, dwa, trzy, cztery. A ile brakuje? O, jak wszystko zagram, to będę mógł jeszcze otworzyć zwykłą skrzyneczkę. Dzisiaj będzie taki chyba dłuższy odcinek. Ale to nie wiem, zależy jak pójdą mecze. Fajna mapa wyszła. Dosyć. Jakieś takie malutkie ścinki jakby mam przez ten update. Ale dobra, w końcu wyszedł nowy update, wszyscy grają sobie, <laughs> którzy wiedzą o tym. Więc okej. No naprawdę, takie malutkie lagi mam. By nie lagowało wam ten odcinek jakoś. Bo ja tutaj takie jakby mam lagi, może wy nie widzicie tego. No, tutaj Mortis. No nie, pięć H P. Serio. pięć H P. Ha, i dobra, zabita. Tam jest, czy jest Mortis? O, Rose zaskoczyła. Tu. Oj, ginę. No dobra, okej, tylko szelka, weź nie strać. Nie gadajcie. To jest ta Rose? Czy gdzie? Gdzie no? Tam! Co ona tak daleko? Pewnie będziecie mówili, ale przecież ona tam poszła. Nie? No i przegrana. Mm. No nie, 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 nie. Muszę zmienić postać. Z Penny. Na kogoś innego. Mortisem ostatnio piłem. A, ulepszę sobie. I tak mnie nadal stać, żeby potem na przykład Jessie ulepszyć sobie na dziewiąty poziom.
<sighs> Bo trochę dużo hajsu dostaję. Coś takiego. No takie malutkie lagi mam. Raz jakoś tak normalnie, a raz tak troszkę inaczej. Pewnie może przez te animacje, te wody jakieś. Pewnie dlatego. Albo mam obciążony telefon. <laughs> Nie. Wątpię. O kurczę. No dawaj mi zbierać. Bo jak będę miał wszystkie, to będzie dobrze, wy będziecie mogli bronić, a ja hmm, uciekać. Bo ja Mortis. W końcu mam atak do uciekania. <laughs> Albo do łapania. Muszę teraz ostrożnie, bo mam dużo gemów. No i mogło to się dla mnie bardzo źle skończyć. Oj, i to bardzo zaryzykowałem i to... No może nie było, nie wyszło jakoś najgorzej, ale yy, ryzyko było wielkie. Jeżeli by mnie ten... I właśnie teraz psuję całą rozgrywkę. No to mamy przekichane. Jeżeli słyszycie tam kogoś, to moja rodzina, jak zawsze. No i przegrana. Ale nie wiem, czy wyjdzie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czy mi uda się zdobyć. Mm. Chociaż dobra, teraz otworzę tego mega boxa. Oby coś dropnęło. Ja zasłaniam sobie i patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie. Ale dużo punktów. No nie, nie mogę jeszcze Jessie ulepszyć. Mm. Smutek. Mm. No, to jest środek tornado. Mm. Tutaj, tutaj skiny świąteczne. Chciałbym je kupić, tylko nie mam już za co. Bogamików nie mam. Może się coś uda. Zagram zadymę.
El Primo. Wziąłem ostatnio skina sobie do, do El Primo, El Rudo Primo. No takie jakoś mogłem chyba jednak nie kupować tego skina po przecenie, gdzie miał trzydzieści dziewięć gemów zamiast osiemdziesięciu tam. I bym mógł sobie teraz jakiegoś Dynamike'a kupić skina. Oj, tu. Aj, no zginąłem, ale sobie... No nie no, sto siedemdziesiąt H P. Smutek, smutek. No ale dobra, kupiłem, to już nie będę nad nim płakać. Przecież co się stało, to już się nie odstanie. Bo po prostu zapomniałem o tym update'cie. Nie myślałem o tym, że będą nowe skiny, a to fajne skiny, które już były rok temu. Jak ja nie trafiłem? O co tu chodzi? No, dobra, teraz. Uj, ładnie ulcik wleciał. I drugi ulcik. Oj, wszyscy zabici przeze mnie. Oj, tak ja mogę grać. <laughs> Powinni dodać takie coś, jak jest na te, tym trybie, gdzie trzeba mieć Star Power, żeby grać. Że jak się jakoś mega fajnie wygra, to wtedy jest, że więcej pucharków można zdobyć. Czy coś. Fajnie by było. No ale nie dodali takiego czegoś. No i dobra. Ulcik użyty, teraz uciekamy, bo mam mało H P. Oni mnie zabiją za chwilę. No nie, czemu nie? Małcinek. Małcinek. Śmieszne. Dawaj, szybko, Colt, Colt, Colt. Dobra, gol. Wygrana, wygrana. Spokojnie. No, gwiazda gry ja oczywiście, fajnie, fajnie. Tak jak prawie zawsze. <laughs> Nie przechwalam się, spokojnie. No nie no, oby wypadła mi Bea. Bo ja bardzo ją chcę. Ona jest bardzo dobra. No i nie ma. Ale trzy gemy. Brakuje dziewięciu gemów. No nie.
No. Dziewięciu gemów wykupić sobie święty Mikołaj. Dynamike. Mm. A, jeszcze dwadzieścia dwa dni. A, to ja na luzaku powinienem jeszcze zdobyć sobie. Ładowacz skarpet. Dobra, może zadymę sobie napad zagram. Nitą. Oczywiście z tym drugim Star Powerem, który się zadaje szybciej obrażenia. Który jest bardzo dobry na napad, ten Star Power. Polecam. Nieraz wygrywałem. Dzięki temu. Jak dobrze użyje się miśka, to on po prostu zmiażdży cały safe. No nie, zginąłem. No ale okej. Niestety jeszcze ulty nie naładowałem. Fajnie by było, gdybym naładował. Barley. Barleya. Dobra, zabity. Ale ten Rico teraz. A. Kurczę. Nie, zginąłem. No i tik teraz. Mm, ubija. Szybko. Szybko, pomóż ktoś. Z tym tik, stykiem. Stickiem. Bardzo fajnie. I użyję ulta. O, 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 o. Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Jest wygrana, wygrana. O tym mówiłem, że ten misiek po prostu miażdży ten save. No już prawie piętnaście minut nagrania, czternaście i pół dokładnie. Może jeszcze się uda coś. Kolejna skrzynka. Nie, zabraknie. Chociaż jeżeli uda nam się starcie i samotną gwiazdę. Albo graba. Dobra, zagram starcie. Albo zrobię wam cięcie i pokażę, jak otwieram tego big boxa, czyli ostatnia skrzynka w dzisiejszym odcinku. Malutkie cięcie. Jednak plany się potoczyły inaczej i mój internet postanowił mi lagować, ale też mogłem, mogłem otworzyć skrzyneczkę, więc teraz zagrałem zbiór klejnotów. Oby mi teraz wyszło, bo bym wygrał, gdyby nie to, że internet. Więc widzę się, jak już zdobędę ten żeton.
W końcu udało mi się otworzyć tego, zdobyć tego Big Boxa. O, próbowałem zbiory klejnotów, samotną gwiazdę, ale kompletnie mi nie wychodziło. A, no ale w końcu mogę otworzyć tą ostatnią skrzynkę. Żeby coś wypadło, proszę. siedemdziesiąt jeden golda. osiem do Daryla. dwanaście do Piper. I dwadzieścia do Bulla. A, nie ma żadnej nowej postaci. Eee, na epickiego zadymiarza zero przecinek jeden pięć siedem zero siedem procent, zero przecinek pięć siedem zero siedem procent, legendarny zero przecinek jeden trzy pięć dwa procent. No, myślałam, że mi coś wypadnie z tego megaboxa za dwanaście tysięcy. Najwyraźniej się myliłem. Ach. Więc ja się z wami żegnam tym smutnym akcentem bez nowej postaci. Żegnam się z wami. Pa, pa.